Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. Powoli szczyt, potem 6 lewy zacisk, do 2 prawy długi zacisk, do 3 lewy. Do 5 prawy lewą przez 50. 4 prawy do 4 lewy wąsko. 6 prawy bardzo długi do ukryty 2 lewy 6 zacisk. Otwiera 6 przez szczyt bardzo długi do 5 prawy długi otwiera do 5 lewy. Powoli lewą przez 150 szczyt ukryty otwarty nawrót lewy. Do 6 prawy długi 50. 6 lewy przez szczyt do 6 prawy. Lewą przez 80 ukryty otwarty nawrót prawy. 6 lewy długi 80. Powoli 6 prawy przez szczyt, bardzo długi zacisk, 3 zacisk. Otwiera do nagły 5 prawy przez szczyt 50. Ostrożnie, 5 lewy przez wybój szczyt. Do 5 prawy długi zacisk, 4 do ukryty 2 lewy długi zacisk. 50. Środkiem przez szczyt do 4 lewy długi otwiera 6. Do ostrożnie 4 prawy bardzo długi zacisk przez szczyt, zacisk 3. Do 3 lewy przez szczyt długi otwiera 50, ukryty otwarty nawrót lewy. Do 4 prawy długi, potem 5 lewy długi zacisk do ukryty nawrót prawy. Otwiera lewą przez 30. 4 prawy do 3 lewy długi, do 3 prawy długi. Do 4 lewy, potem powoli 5 prawy do ukryty otwarty nawrót lewy. Otwiera długi 30, 3 prawy długi przez szczyt do 3 lewy długi zacisk. Do 3 prawy długi zacisk, do powoli 4 lewy długi do ukryty otwarty nawrót prawy. Do 5 lewy przez szczyt długi zacisk 2. Do 5 prawy, potem 5 lewy bardzo długi przez szczyt. Potem powoli 4 lewy, 1 prawy.
Do 1 lewy długi otwiera, do 6 prawy 100. 4 prawy długi otwiera przez szczyt, ostrożnie zacisk, 2 prawy do 1 lewy zacisk. Zacisk długi otwiera przez szczyt, do 4 prawy długi, do 3 lewy, do 2 prawy długi zacisk. Do 1 lewy prawo przez 120. 4 prawy długi, dohamuj, dobra robota. Wydaje mi się, że poszło nieźle, ale poczekajmy na wyniki.